Have you ever been in a situation where something big is happening and the people that you're with just seem not to get it?
Czy byliście kiedyś w takiej sytuacji, kiedy wydarzyło się coś ważnego, coś wielkiego, a ludzie, z którymi byliście, na to nie zwracali uwagi, nie zrozumieli tego?
Or maybe they just can't seem to understand the importance of what's happening.
Albo może po prostu nie załapali ważności tego, co się dzieje.
Around 8 years ago, my family was given an incredible gift.
Jakieś 8 lat temu nasza rodzina otrzymała niesamowity prezent.
A gift of tickets to the most magical place on earth,
To były bilety do najbardziej magicznego miejsca na świecie.
to Disneyland.
Do Disneylandu.
We were in California at the time, and my son, who some of you may know, was around 5,
Byliśmy wtedy w Kalifornii i mój syn, którego niektórzy z was znają, miał wtedy 5 lat, a moja córka miała 3 lata,
and my daughter was around 3. And this was going to be an amazing day.
a to miał być wspaniały dzień.
And to say that I was excited is completely an understatement.
I powiedzieć, że byłam podekscytowana, to tak jakby nic nie powiedzieć.
So we get into the park, and the first place we head, my son decided, the first place we head is Radiator Springs,
Weszliśmy do tego parku i pierwsze miejsce, do którego żeśmy pojechaliśmy, to była Chłodnica Górska.
the place where Zigzag McQueen lives.
To jest miejsce, gdzie mieszka Zygzak McQueen.
So we are walking there, and the park is incredible. Everywhere you look, there's this beautiful scenery and Disney characters.
A więc tam weszliśmy i ten park po prostu był niesamowity, niesamowity. Gdziekolwiek się patrzyło, to były tam postacie z bajek Disneya.
And there's not much that really drives me crazy, but some of you know this. There's one thing that drives me crazy:
A wiecie, że niewiele rzeczy mnie wkurza, ale są takie, które mnie naprawdę irytują.
whining.
I to, co naprawdę mnie irytuje, to jest narzekanie.
So the whining starts.
I zaczęło się narzekanie.
It's too hot, it's too cold, they need water, they're hungry, they need a snack.
Jest za ciepło, jest za zimno, chcemy pić, chcemy jeść.
My mind was exploding.
A mój umysł po prostu prawie nie eksplodował.
We're standing next to a life-size Zigzag McQueen,
Stoimy obok Zygzaka McQueena w naturalnych rozmiarach
and all they can think about is the food.
i to wszystko, o czym moje dzieci mogą myśleć, to jedzenie.
Thankfully, later, they calmed down and we really had a great day.
Na szczęście później im przeszło i mieliśmy fantastyczny dzień.
But at that moment, right here, I was about to lose my mind.
Ale w tym momencie, właśnie tam, w tym miejscu, myślałam, że zwariuję.
They're totally missing the point
Ponieważ moje dzieciaki kompletnie nie załapały, o co chodzi.
that we're here in the most magical place on earth,
Były w tym najbardziej magicznym miejscu na świecie
and all they can ask for is a snack.
i wszystko, o czym myślały, to przekąska.
Has something similar ever happened to you? Maybe you're telling a friend about the most amazing experience, but they keep turning the conversation back to themselves.
Czy coś takiego przytrafiło się może wam, że opowiadacie swoim przyjaciołom, swoim przyjacielowi o jakimś niezwykłym doświadczeniu, które mieliście, a oni po prostu tą konwersację kierują w inną stronę?
Or maybe it's the opposite. Maybe you're really opening up and you're sharing about something that you're afraid of or something you're struggling with, and the person just doesn't seem to hear you.
Albo może jest tak, że mówisz o czymś, co jest bardzo osobiste, otwierasz się przed kimś i mówisz o czymś, co jest trudne, a ta osoba, z którą rozmawiasz, po prostu na to nie zwraca uwagi.
It can be incredibly frustrating not to be heard.
I to może być niezwykle frustrujące, kiedy mamy to poczucie, że ktoś nas nie słucha.
And I can't imagine Jesus' frustration in this story that we're going to look at today when his disciples seem to totally miss the point.
I mogę tylko wyobrazić frustrację Jezusa w tej historii, którą dzisiaj usłyszymy, historię o tym, kiedy On próbuje coś im przekazać, a jego uczniowie po prostu tego nie łapią.
To give you a little background, in the previous few chapters, there's been some situations where Jesus is showing what it means to be a real disciple.
I aby dać wam troszeczkę kontekst tej historii, w poprzednich historiach Jezus w różnych sytuacjach mówił uczniom i wyjaśniał, co to znaczy być jego prawdziwym uczniem.
And just before we come to the text that we're going to read today, Jesus is foretelling about the suffering that he has to endure.
I tuż przed tą sytuacją, o której będziemy dzisiaj czytać, Jezus po raz kolejny zapowiada swoją śmierć.
He talks about his death, his suffering, and then on the third day, he will rise again.
A więc mówi o swojej śmierci, swoim cierpieniu i o tym, że trzeciego dnia powstanie z martwych.
Basically, Jesus is describing the event that changes the world.
Jezus opisuje wydarzenie, które zmieni cały świat.
And then come James and John.
A tutaj przychodzą Jakub i Jan.
And we read in Mark 10, it's going to be on the screen for you, so Adam's going to read it for us.
I w Ewangelii Marka czytamy takie słowa. Wówczas podeszli do niego Jakub i Jan, synowie Zebedeusza. Nauczycielu, rozpoczęli. Chcielibyśmy, abyś spełnił pewną naszą prośbę. A on zapytał, co mam dla was uczynić? Spraw, powiedzieli, abyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po twojej prawej, a drugi po twojej lewej stronie.
First, the first question that they ask shows a little bit of their arrogance.
I to, o co pytają się, pokazuje ich arogancję.
They come to someone who's in authority over them and they say, do whatever we ask.
Przychodzą do kogoś, kto tak naprawdę jest autorytetem, kto jest tak naprawdę nad nimi i mówią do niego, zrób to, czego od ciebie oczekujemy.
Can you imagine coming to your parents or coming to Pani Dyrektor and saying, do whatever I asked?
Czy możesz sobie wyobrazić, przyjść do swoich rodziców albo do pani dyrektor i powiedzieć, zrób to, czego chcę.
And that's exactly what they're doing.
A właśnie oni to zrobili.
But can you imagine how Jesus must have felt just after talking about the suffering that he is to endure to have them come and ask this kind of question?
Ale też czy możemy sobie wyobrazić, jak Jezus czuł się, kiedy jego uczniowie, tuż po tym, jak On powiedział o tym, że za chwilę ma umrzeć, przychodzą do Niego i mają do Niego taką właśnie prośbę.
But Jesus, in his grace, answers, what is it that you want me to do?
Ale Jezus w swojej dobroci pyta się, co chcecie, żebym zrobił?
And they say, can we sit on your right-hand side and your left-hand side when you come into glory?
A oni mówią, czy możemy usiąść po twojej lewej i po twojej prawej stronie, kiedy już znajdziesz się w chwale?
And this question shows that the two men still didn't get it. They didn't understand what Jesus had come for.
A to pytanie pokazuje, że oni tak naprawdę ciągle jeszcze nie rozumieli, ciągle nie zrozumieli po to, nie załapali tego po to, po co Jezus przyszedł na ten świat.
They were still waiting for Jesus to come and physically conquer Rome and sit on a physical throne and take power back for Israel.
Oni ciągle spodziewali się, że Jezus przyszedł po to, aby fizycznie pokonać Rzymian i usiąść na takim prawdziwym tronie, przy którym oni będą mogli sobie siedzieć po prawej i lewej stronie.
They didn't understand that Jesus had come to do something much greater, and not only for the nation of Israel, but for the whole world.
I oni nie zrozumieli, że Jezus przyszedł, aby zrobić coś więcej, nie tylko dla Izraela, ale dla całego świata.
And the second question shows us a lot about our nature as people.
I to drugie pytanie pokazuje wiele, jeżeli chodzi o naszą ludzką naturę.
We like to be in important positions.
My lubimy mieć ważne pozycje.
We like to be recognized by others.
Lubimy, kiedy inni nas podziwiają.
And in truth, we, for the most part, spend most of our time focusing our thoughts on ourselves.
I to prawda, że też większość swojego czasu spędzamy skupiając się na swoich emocjach i swoich myślach.
Our culture bombards us with this push to be self-centered.
I nasza kultura popycha nas w tą stronę, abyśmy byli skupieni na sobie.
We hear phrases like self-care, self-love, self-starter.
I słyszymy takie wrażenie jak troska o samego siebie, jak skupianie się na sobie, jak ludzie, którzy sami zaczynają coś od początku.
And on the other extreme, self-hate, self-loathing, and the list goes on and on.
A z drugiej strony mamy brak Nienawiść do samego siebie, pogarda dla samego siebie i tak dalej, i tak dalej.
We hear that if you don't look out for yourself, no one will.
I słyszymy, że jeżeli ty sam o siebie nie zadbasz, to nikt o ciebie nie zadba.
I'm going to show my age here, but 15 years ago, people who posted selfies on Facebook
I tutaj <laughs> trochę zdradzę swój wiek, ale 15 lat temu ludzie, którzy publikowali, zamieszczali swoje selfie na Facebooku,
were considered to have bad taste.
uważani byli za ludzi, którzy mają zły smak.
Now, it's a totally different game on social media.
Teraz sytuacja się zmieniła, jeżeli chodzi o media społecznościowe.
Look at any influencer's profile, and I would bet that 80% of the pictures are selfies or of themselves.
Popatrzcie na profile znanych influencerów i zobaczycie, że 80% zdjęć, które tam znajdziecie, to są ich selfie.
And living in a self-centered culture comes with some consequences.
A życie w kulturze, która jest skupiona na sobie samym, ma poważne konsekwencje.
A well-known American psychiatrist, Dr. Michael McGee, who specializes in mental health, says this:
Znany amerykański psychiatra, dr Michael McGee, który specjalizuje się właśnie w zdrowiu psychicznym, powiedział tak.
Being self-centered is costly.
Skupianie się na sobie samym jest kosztowne.
Self-centeredness damages relationships because self-ruminations rob you of the capacity to listen and attend to others.
Skupianie się na sobie niszczy nasze relacje, ponieważ ciągłe rozmyślanie o samym sobie niszczy nasze umiejętności słuchania innych, rozmawiania z innymi.
You can't be empathetic when you're self-centered.
Nie możesz być empatyczny, jeżeli jesteś skupiony na sobie.
It's a vicious cycle because anxiety that drives these self-focused thoughts causes more anxiety.
I to jest takie zaklęty krąg, w którym nasz niepokój powoduje więcej myśli, które prowadzą do więcej niepokoju.
Depressed people compulsively experience the self-focused ruminations that worsen and perpetuate depression.
I ludzie, którzy zmagają się z depresją, doświadczają kompulsywnych, negatywnych myśli, które są właśnie skupione na samym sobie i które tylko pogłębiają ich stan depresji.
And the truth is that self-centeredness can deeply negatively affect our mental health.
I prawda jest taka, że skupianie się na sobie może w bardzo głęboki i negatywny sposób wpływać na nasze zdrowie psychiczne.
And also, being so focused on ourselves can cause us to be blind to the truth.
A także skupianie się na sobie sprawia, że jesteśmy ślepi na prawdę.
Blind to the truth of our circumstances, the truth, and more importantly, the truth about God.
I przez to nie widzimy tej prawdy dotyczącej naszych sytuacji, okoliczności, w których żyjemy, a także prawdy odnośnie Boga.
Just like James and John in this story, we can miss the point about what's really important.
I tak jak Jakub i Jan w tej historii, możemy przegapić to, co jest naprawdę ważne.
Because being self-centered causes us to miss all the ways that God is trying to work and speak into our lives.
Ponieważ kiedy jesteśmy skupieni sami na sobie, to możemy przegapić to, co Bóg chce zrobić i co Bóg próbuje powiedzieć nam, jeżeli chodzi o nasze życie.
But let's look at how Jesus responds to James and John in this story.
Ale zobaczmy, w jaki sposób Jezus odpowiedział na te pytania i prośby Jakuba i Jana.
And the text is going to be on the screen for you.
A Jezus odpowiedział: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić z kielicha, z którego ja piję, i czy możecie się zanurzyć w chrzcie, w którym mnie zanurzą? Możemy, oświadczyli. Wtedy Jezus powiedział: kielich, z którego ja piję, będzie waszym udziałem i chrzest, w którym mnie zanurzą, waszym doświadczeniem. Jednak zapewnienie wam miejsca po mojej prawej lub lewej stronie nie jest moją rzeczą. Otrzymają je ci, dla których zostało to przygotowane.
So Jesus says, are you willing to experience the same fate and the same suffering that I will experience?
A więc Jezus pyta się, czy jesteście gotowi doświadczyć tego samego przeznaczenia i tego samego cierpienia, które mnie czeka?
But once again, it's almost like they don't hear the question and they give a quick answer, yes.
I to jest tak, jakby oni nie usłyszeli pytania, więc udzielają szybkie odpowiedzi. Tak.
And again, they've missed the point, but then Jesus answers them and tells them that they will experience suffering.
I oni jakby nie rozumieją, o co chodzi, ale Jezus mówi, tak, doświadczycie cierpienia.
And this part is a little funny. The other disciples hear what's happened and they become indignant.
I ta kolejna część jest nieco zabawna, ponieważ pozostali uczniowie słyszą tą rozmowę i ta rozmowa im się nie podoba, są nią zdenerwowani.
And so Jesus calls them in for a little chat, and let's see what Jesus has to say.
A więc Jezus zaprasza ich na małą konwersację i zobaczcie, co ma im do powiedzenia. Prośba Jakuba i Jana oburzyła pozostałych 10. Lecz Jezus przywołał ich i powiedział: wiecie, że ci, którzy uchodzą za przywódców narodów, podporządkowują je sobie, a ich dostojnicy uciskają je. Nie tak ma być pośród was. Kto między wami chciałby być wielki, niech będzie waszym sługą. I kto między wami chciałby być pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Gdyż Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu.
So Jesus is saying the leaders of the world use their authority and their power to lord it over others.
A więc Jezus mówi, że przywódcy tego świata wykorzystują swoją władzę, swoje wpływy, aby po prostu rządzić innymi.
But this is not the way of people who know God.
Ale to nie jest sposób życia ludzi, którzy znają Boga.
He turns the hierarchy upside down.
I on odwraca tą hierarchię i stawia ją na głowie.
The first shall be last, and the last shall be first. Whoever wants to be first must be a servant.
Pierwsi będą ostatnimi, ostatni będą pierwszymi. Jeżeli ktoś chce być najważniejszy, musi stać się sługą wszystkich.
And this must have been a reoccurring problem with the disciples because just a few chapters, one chapter before, they had been arguing about who among them was the greatest.
I to chyba musiał być jakiś powtarzający się problem, jeżeli chodzi o uczniów, ponieważ dosłownie kilka rozdziałów wcześniej oni znowu się spierali o tym, kto z nich jest najważniejszy, największy.
But his next words are huge. He says that he himself did not come to be served, but to serve.
I słowa Jezusa, którymi podsumowuje tę rozmowę, były niesamowite, bo mówi, że On sam, chociaż jest Synem Człowieczym, to nie przyszedł po to, aby Jemu służono, ale aby służyć.
He's foretelling his death and resurrection, which will be the event that brings forgiveness of sins and salvation.
Jezus zapowiada swoją śmierć i zmartwychwstanie, wydarzenie, które przyniesie zbawienie dla wszystkich.
But this word servant for us, or serve, doesn't have a really positive connotation. It has a very negative one.
Ale te słowa jak służyć albo sługa dla nas nie mają pozytywnych, nie wywołują w nas pozytywnych skojarzeń.
We think it's someone who's weak, someone who can't stand up for themselves.
Myślimy o kimś, to ktoś, kto jest sługą, to jest ten, kto jest słaby, kto nie może sam siebie bronić.
But the true meaning of a servant is someone who's confident in their identity as God's child and they don't have anything to prove to anyone.
Ale prawdziwa definicja sługi to jest ktoś, kto jest na tyle świadomy swojej tożsamości jako Boże dziecko, że nie musi niczego udowadniać ani sobie, ani światu.
Wouldn't it be nice feeling like we don't have to prove anything to anyone?
Czy nie byłoby to fantastyczne żyć w takim świecie, w którym mamy poczucie, że nie musimy udowadniać nikomu dookoła, kim jesteśmy?
Think about the last time that you did something genuinely nice or kind for someone else without expecting anything in return.
Pomyślcie o tym, kiedy ostatni raz zrobicie dla kogoś coś autentycznie uprzejmego, miłego, nie oczekując niczego w zamian.
Think about how it made you feel.
Pomyślcie o tym, jak się wtedy czuliście.
And the Mayo Health Clinic says this about kindness and serving.
I klinika Mayo, która zajmuje się zdrowiem psychicznym, tak mówi na temat uprzejmości.
It releases dopamine and serotonin, which are neurotransmitters in the brain that cause feeling of happiness and satisfaction.
Kiedy jesteśmy uprzejmi, to w naszym mózgu wydziela się dopamina i serotonina, które są neurotransmiterami w naszym mózgu i aktywują neurotransmitery w naszym mózgu i sprawiają, że czujemy się zadowoleni.
Kindness can lower blood pressure and stress.
Uprzejmość może obniżyć wysokie ciśnienie i zredukować nasz stres.
And God literally created our bodies to react physiologically when showing kindness and serving others because he created us to do that.
I Bóg stworzył nasze ciała w taki sposób, że czujemy się lepiej, kiedy okazujemy dobroć i uprzejmość innym ludziom.
Jesus says these things because a life lived in relationship with him, serving others, is far more satisfying than a life lived for oneself.
I Jezus mówi te słowa, ponieważ ma świadomość tego, że życie dla innych, życie, w którym służymy innym ludziom, jest dużo bardziej satysfakcjonujące niż takie, które skupia się na nas samych.
Because the truth is that Jesus first served us with grace and kindness.
Lecz prawda jest taka, że Jezus najpierw nam służył i robił to z dobrocią i z łaską.
And because of that, we can experience the joy and the peace that comes from serving others.
I dlatego, że On to zrobił, my możemy doświadczać radości i pokoju, kiedy służymy innym ludziom.
Katie Davis was a typical high-energy, ambitious high school student.
Katie Davis była typową uczennicą szkoły średniej.
And she was the president of her class and had big plans to study at university after high school.
I była gospodarzem czy szefową swojej klasy i miała też ambicje, aby pójść na uniwersytet po szkole średniej.
During her last year of high school, she took a week-long trip to Uganda.
I w ostatnim roku swojej nauki w szkole średniej wyjechała na tydzień do Ugandy.
And after seeing the extreme poverty in Uganda,
I potem jak zobaczyła tam skrajne ubóstwo,
she decided to go back for a year after she graduated.
to zdecydowała, że pojedzie tam jeszcze na cały rok po tym, jak skończy swoją szkołę średnią.
And she noticed as she was teaching kindergarten that a lot of her students stopped coming, or the parents were having to give them to an orphanage because of their poverty.
I zobaczyła, że dzieci z przedszkola, w którym pracowała, w jakimś momencie przestały przychodzić na zajęcia, albo rodzice byli tak biedni, że musieli oddawać je do sierocińca.
So Katie decided to write to her parents and her friends and ask for money to help these children.
A więc ona postanowiła napisać do swoich przyjaciół, do swoich rodziców i poprosiła ich o pieniądze, żeby pomóc tym dzieciom z tego przedszkola, w którym pracowała w Ugandzie.
And eventually this led to the creation of a sponsorship program so that Ugandan children could attend school and stay in their homes.
A ten pomysł spowodował to, że on rozwinął się w cały program pomocy dla takich dzieci, który polegał na tym, że można było zaadoptować dziecko na odległość i wspierać je tak, że ono mogło chodzić na zajęcia do szkoły i jeszcze być utrzymywane.
And at the age of 23, she became a foster mom and eventually adopted 13 girls who would have ended up on the streets because of overcrowding in orphanages.
I w wieku 23 lat ona stała się Opiekunką kilku dzieci, a w końcu zaadoptowała trójkę dzieci,
13.
13 dzieci, które inaczej skończyłyby na ulicy.
And by 2018, her program had grown to sponsoring over 1,200 children.
I do którego roku?
2018.
Do 2018 roku jej program urósł do takich rozmiarów, że 1200 dzieci codziennie miało opiekę, wyżywienie i edukację.
And she's been quoted as saying, "I won't change the world. Jesus can do that.
I to ona znana była z tego, że mówiła: ja nie mogę zmienić świata, Jezus może to zrobić.
But I will let Jesus use me to change the world for one person."
Ale ja pozwolę, aby Jezus użył mnie, bym mogła zmienić świat chociaż dla jednej osoby.
And this all happened, so many people were helped because a girl, not much older than you, chose to live a different life.
I to wszystko się stało z tego powodu, że dziewczyna, która nie jest wiele starsza od was, zdecydowała się żyć innym życiem.
And each one of us can make the choice to live a different life.
I każdy z nas może dokonać wyboru, aby żyć innym życiem.
And the ways of showing kindness and serving others may not be as grand and as flashy as Katie's story.
I być może te nasze drobne akty dobroci nie będą tak bardzo widowiskowe i tak niesamowite, jak te, o których może powiedzieć Katie.
It can be smiling at someone who's sad or helping your parents around the house.
To może być uśmiech dla kogoś, kto jest smutny, albo pomoc rodzicom w domu,
It can be seeing the person that's always on the outside and inviting them to be a part of your group or to be a friend to them.
albo dostrzeganie tych, którzy są gdzieś tam na uboczu, i zaproszenie ich do tego, aby dołączyli do grona naszych znajomych.
It can be sacrificing some of your free time on a Saturday to be a part of Love and spend some time with senior citizens.
To może być poświęcenie trochę czasu swojego w sobotę, aby poświęcić ten czas na Lowę i spotykanie się z seniorami.
It can be helping children do their homework in the after-school program.
To może być pomaganie dzieciom w świetlicy środowiskowej.
And there's so many ways to serve and show kindness in our everyday lives and right here in our community and our school.
I jest wiele sposobów, aby okazywać dobroć i troskę innym, zarówno w życiu codziennym, jak tutaj w naszej szkole.
Because Jesus first served us, we can experience the joy and peace that comes from humbly serving others.
I ponieważ Jezus najpierw służył nam, okazując nam swoją dobroć i łaskę, my możemy, doświadczając tej radości i pokoju, która pochodzi z pokornego służenia Mu, służyć innym.
So pray with me, please.
Pomódlmy się.
God, I just thank you that you served us first with love and kindness.
Panie, dziękuję za to, że służyłeś nam Z pokorą i z dobrocią.
And thank you that because of that, we can go into the world and change the world for one person.
I dziękuję za to, że z tego powodu my możemy iść na ten świat i zmieniać ten świat chociażby dla jednej osoby.
And God, I just pray that you would show us different ways that we can do that in our everyday lives.
I proszę Cię, abyś pokazywała nam sposoby, jak możemy to robić w naszym życiu codziennym.
And it's in your name we pray. Amen.
Modlimy się w Twoim imieniu. Amen.
Thank you very much.
Dziękujemy.